No, zobaczcie sobie, tu jest skrzyżowanie. I czego tutaj bardzo nie lubię w Niemczech. W takich rozwiązaniach jak tutaj, spójrzcie. Po lewej jest na asfalcie, widzicie drogę rowerową. Ona przebiega zaraz koło pasa dla samochodów. Więc jeżeli ja tu jadę autobusem i na przykład chcę skręcić w prawo, to mam ich idealnie w martwym polu. I stoję sobie autobusem tutaj na przykład właśnie na środku skrzyżowania, mam kierunek w prawo i muszę wszystkich tych rowerzystów, którzy tu prują na wprost, w ogóle nie patrząc na boki, puścić. A u nas w Polsce często rowerzyści są puszczeni, mają drogę rowerową puszczoną przy przejściu dla pieszych. I równocześnie uruchamiają im się i kończą światła, prawda? Czyli jak skręcam w prawo autobusem, jestem w stanie się lekko wychylić w prawo i proszę Ciebie spojrzeć, czy któryś z rowerzystów mi nie nadjeżdża przez prawą szybę albo przez przednią szybę. Jestem w stanie spojrzeć, czy coś nie jedzie. A tutaj już tego nie zrobicie, bo tych rowerzystów macie tutaj, w martwym polu. I naprawdę bardzo łatwo jest sobie takiego rowerzystę potrącić. A teraz tak, właśnie chciałem wrócić do tematu tych świateł. Spójrzcie. Światła dla samochodów tutaj, tu świecą się dłużej niż dla pieszych. I to jest, o, teraz najpierw się zapaliło pieszym, teraz zostały zielone też samochody. Co prawda, no właśnie, gość się zgapił i nie zauważył. W każdym razie zobaczcie, kiedy będą się te światła kończyć. W Polsce przez to, że przejazd rowerowy jest przy przejściu dla pieszych i ja zauważę, że pieszy ma czerwone światło, to ja już spokojnie sobie wykonuję manewr skrętu w prawo. No, ponieważ wiem, że żaden rowerzysta mi już nie pojedzie. A tutaj zobaczycie, piesi będą mieli już czerwone, a auta będą miały dalej światło zielone. Czyli sugerowanie się światłem pieszych jest niewłaściwe, ponieważ może być tak, że piesi już mają czerwone, a wy macie dalej zielone i rowerzyści też. I dalej musicie uważać, czy nikt nie jedzie. O. Tutaj akurat ta różnica czasu nie jest duża, a czasami jest ona zauważalna. Więc nie można się zasugerować światłami dla pieszych. No, bardzo, bardzo słabe jest to rozwiązanie. Zauważyłem, że Niemcy niesamowicie zwracają na to uwagę, skręcając w prawo, rozglądałem się po kilka razy. O, tu sobie gość pojechał na czerwonym, super. Czy aby na pewno jakiś rower nie jedzie w prawo, kiedy skręcałem w prawo, ale oni robią to nawet w osobówkach. A co mówić w autokarze, gdzie ja nawet nie mam możliwości dobrego spojrzenia. A tu jeszcze wam pokażę ciekawostkę, że słyszycie, tam pod spodem jedzie metro. Można trochę się strachu najeść. No, czekajcie, chcę zobaczyć jeszcze raz ten cykl. Jak długo trwa ten moment, kiedy ten, a w ogóle zobaczcie, ten Mercedes Sprinter stoi sobie bez niczego, nie? No tak, na przejściu dla pieszych, na środku jezdni, na awaryjkach i koniec.
O, odjeżdża. No, tutaj praktycznie równo. Równo te światła gasną. Ale no mówię wam, nie zawsze tak jest. No nic, to na tyle. Viel Spaß, tschüss.